Cześć! Nazywam się Maciej i jestem tu po to, żeby mówić o sake. Dzisiaj nie tylko po to, żeby mówić, ale żeby robić, skończyć właściwie. W poprzednim odcinku widzieliście, jak zaczynam przygotowywać fermentację. E, minęło dwadzieścia jeden dni, jesteśmy z powrotem ze słojem pełnym sake. Wierzcie mi, pachnie i smakuje, bo też już spróbowałem, jak prawdziwe sake. Cały proces przebiegł pomyślnie. Przez pierwsze sześć dni w temperaturze czterdziestu stopni całość fermentowała bardzo wyraźnie, burzliwie. Na początku ryż, który był ugotowany, tylko wchłonął właściwie całą wodę i dopiero potem zaczął działać, jakby kiedy to się stało, zaczął się powoli rozpuszczać. Enzymy, które kōji wytworzyło, zaczęły rozpuszczać całość ziaren. Tak jak widzicie teraz tutaj na dole, mamy już taką papkę właściwie białą. Nie ma tam ziarenek widocznych, wszystko się rozpuściło elegancko, tylko parę tutaj na górze zostało jeszcze twardszych, ale zasadniczo całość się rozpuściła i te pierwsze sześć dni fermentowała. Widać było wyraźnie uciekające pęcherzyki dwutlenku węgla. Tutaj też na ściankach słoika widzicie takie plamki. To jest właśnie pozostałość po tym, kiedy te pęcherzyki pękały i wyrzucały tutaj kawałki ryżu na ściankę, wszystko zostało. I po tych sześciu mniej więcej dniach całość ustała, wszystko przyjęło formę mniej więcej taką jak teraz. Widzicie, oddzielił się taki żółty płyn od białego osadu, ale ja jeszcze pozwoliłem całości poleżeć chwilę, dofermentować, żeby wszystko się ładnie ułożyło. Przez kolejne dwa tygodnie już w temperaturze pokojowej całość leżała i czekała na dzień dzisiejszy, w którym zajmiemy się filtracją. Filtrację przeprowadzimy za pomocą takiego worka. Można je dostać w sklepach z akcesoriami do warzenia piwa, do fermentowania wina. To jest bawełniany worek o pojemności ponad litra z taką gumą tutaj. Pozwala to założyć całość na gwint z tego słoja, którego będziemy używać do odebrania płynu, i w środku powinien nam tutaj zebrać się ryż, pozostałości tego ryżu. Takie coś, ta mieszanka ryżu przefermentowanego i drożdży nazywa się kasu i w Japonii jest używana do wielu celów. Do paszy się nieraz ją dodaje, ale używa się jej również w celach spożywczych. Do różnych produktów spożywczych się do, dodaje. Ja najbardziej sam lubię to wykorzystywać do gotowania, do marynowania właściwie. Marynuje się w tym różne rzeczy. Ja najchętniej ryby i warzywa. Po Właściwie dwóch dniach już przetrzymania takich w kasu, z najlepiej zmieszanym z miso, tak w proporcji pół na pół. Ryba czy warzywa dostają takich nowych smaków, te enzymy tutaj zawarte zaczynają zabierać się za, za te właśnie spożywcze składniki i wszystko jest bardzo ciekawe. Rybę później można na patelni czy na grillu przesmażyć. Warzywa nadają się do spożycia od razu surowe. Mam też tutaj taką chochlę, żeby sobie pomagać ewentualnie, jeśli trzeba by było coś przerzucić. Spodziewam się, że proces będzie dosyć żmudny i czasochłonny, także nie przedłużając, zaczynam. Wszystko pachnie bardzo ładnie, obiecująco, tak jak shinshu pachnie. Shinshu to jest taki rodzaj sake, świeże sake, pierwsze wypusty z danego roku, wypuszczane jeszcze na jesieni często, zaraz po tym jak właśnie pierwsze, pierwsze partie przefermentują. Jest dosyć szorstkie, takie nieułożone, ale bardzo żywe i rześkie też, także tutaj tak owocowo właśnie w tym wypadku wyszło owocowo, przyjemnie, lekko kwaśno w zapachu, bardzo, bardzo obiecująco. Całość odbieram do takiego słoja z kurkiem po to, żeby jeszcze na jakiś czas odstawić do lodówki płyn, tak żeby drożdże opadły już kompletnie na dno i do butelek, żeby trafił czysty, przefiltrowany płyn, prawdziwe sake. Tak jak mówiłem, kasu odbieram, będę z nim robił różne rzeczy. W lodówce powinno przetrwać parę dni bez szkody dla jego jakości. I do jednej butelki dorzucę trochę tego kasu. Jest taki rodzaj sake, nigori się nazywa, nigori sake. To są właśnie zmętnione produkty, które są albo przefiltrowane przez grubsze jakieś oka, czy właśnie przez jakieś takie urządzenia, które zostawiają w płynie jeszcze osad. I to też ma swoje plusy. Jest ciekawe, dodaje takich bardziej ryżowych często smaków i aromatów, także zobaczymy, jak będzie tutaj. Na pewno jedną taką buteleczkę małą przygotuję. Tu pozwolę sobie skorzystać z magii ekranu i wrócić do Was za chwilę, kiedy już całość będzie przefiltrowana.
Bang! Jestem z powrotem. Jest ze mną też pierwsza partia około dwóch litrów świeżo odebranego sake. Udało się, słuchajcie. Wszystko wygląda bardzo, bardzo obiecująco. Pachnie i smakuje bardzo dobrze. Wygląda też nieźle. Udało się odfiltrować do niemal pełnej klarowności. Tak jak mówiłem, ten słoik trafi jeszcze do lodówki na parę dni, żeby wszystkie osady zupełnie opadły na dno. Wtedy powinniśmy mieć już naprawdę klarowny trunek. Udało się odzyskać w pierwszym rzucie około dwóch litrów sake, dlatego że później tak dużo było tych osadów, że ciężko było przez ten sprzęt, którym dysponowałem, filtrować dalej. Zapychał się i szło bardzo, bardzo powoli. Resztę mam. Opracuję jakiś nowy patent na filtrację. Pewnie trzeba będzie przecisnąć przez coś, będzie trzeba wymyślić nowy właśnie sposób, ale to całkiem przyjemne wyzwanie. Tymczasem ten słój ląduje do lodówki na parę dni, a w następnym filmie zdegustuję to, co zrobiłem. Zobaczymy, czy da się to pić. A za dzisiaj dziękuję. Jeśli Wam się podobało, to dawajcie łapki w górę. Jeśli chcecie widzieć więcej takich filmów z robienia sake i około sako w ogóle, to subskrybujcie mój kanał. Naciskajcie ten dzwonek, wtedy na pewno nie przegapicie kolejnych filmów, chociażby tego z degustacją domowego sake. No i dzięki. Cześć!